Grzegorz Krychowiak, nieznane ciekawostki. Krychowiak rozpoczął właśnie treningi z Legią Warszawa, żeby przygotować się optymalnie przed mundialem. Czy myślicie, że Krychowiak powinien rozpocząć Mistrzostwa Świata w Katarze w pierwszym składzie? Piszcie, co o tym myślicie w komentarzu. Na wstępie zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę dla zasięgu i lecimy z nieznanymi ciekawostkami o Grześku. Grzesiek Krychowiak mówi płynnie w czterech językach obcych. Mowa o francuskim, angielskim, hiszpańskim i rosyjskim. Krychowiak wielokrotnie podkreśla, jak bardzo ceni sobie edukację. Zdał maturę we Francji z wyróżnieniem. Piłkarz nie tylko płynnie posługuje się językami obcymi, ale również ukończył studia, co nie jest popularne wśród aktywnych sportowców. Zawodnik ukończył kierunek organizacja klubów sportowych na Uniwersytecie w Lyonie. Chciał tym pokazać, że piłkarze mają coś w głowie i mogą połączyć edukację z karierą. Krychowiak jest uważany za jednego z najoryginalniej ubranych zawodników naszej kadry. Wszystko rozpoczęło się w momencie, kiedy miał piętnaście lat. Wyjechał wtedy do Francji, zobaczył, że osoby w podobnym wieku są po prostu lepiej ubrane. Zauważył ogromne ilości butików i tak się zaczęło. Stylizacje Grześka Krychowiaka są szeroko komentowane przez osoby ze świata sportu. W rozmowie z Kubą Wojewódzkim przyjaciel Krychowiaka, Wojtek Szczęsny, wyznał, że szanuje Krychę za jego własny styl, który ciężko podrobić. Krycha jest uznany najbardziej paryskim polskim piłkarzem. Właśnie ze względu na swój styl. Ten styl spowodował, że w dwa tysiące osiemnastym roku razem z byłym doświadczonym pracownikiem Vistuli Marcinem Roczniakiem otworzył butik Balamonte w Warszawie. Butik zajmuje się szyciem garniturów na miarę, które odbywa się we Włoszech, w światowej klasy szwalni Luigi Bianchi Mantova. W ofercie posiada również asortyment, który pozwoli ubrać klienta od A do Z. Butik wypuszcza dwie kolekcje w trakcie roku, a Krychowiak często ubiera garnitury własnej roboty w mediach społecznościowych. Obecnie marka Balamonte posiada również butik w Poznaniu. Zarówno jeden, jak i drugi sklep cieszy się naprawdę dobrymi opiniami. Przejdźmy teraz do kolejnej ciekawej inwestycji Krychowiaka. W dwa tysiące dziewiętnastym roku piłkarz zainwestował prawie milion złotych w aplikację Podium, która ma na celu łączyć profesjonalnych trenerów z klientami. Ten polski startup określił swoje działanie jako rewolucję w branży fitness. Krycha w wywiadach stwierdził, że aplikacja ma poważne plany na rozwój, natomiast nie wiadomo, jak obecnie radzi sobie apka, bo ostatni wpis na Facebooku jest z dwa tysiące dwudziestego roku, a liczba ściągnięć w sklepie Play to około tysiąc, z samymi pozytywnymi ocenami. I ostatnią ciekawostką inwestycyjną popularnego Krychy są energooszczędne domy. Piłkarz zainwestował pięć milionów złotych na rozwój startupu zajmującego się projektowaniem i budową energooszczędnych, ekonomicznych i ekologicznych domów. Wydaje się idealną inwestycją pod obecne czasy, prawda? Firma System trzy E stawia domy z bloków perlitowych, które pasują do siebie jak puzzle. Budowa domu z tym systemem trwa maksymalnie do pół roku. Firma, jak czytałem, ma się bardzo dobrze i sprawdza się na polskim rynku.
To by było na tyle, dzięki za obejrzenie do końca i oglądajcie inne moje materiały z ciekawostkami. Do zobaczenia.